Heja, idziemy sobie teraz do Rossmanna, a potem do Mokpola i będzie test chipsów.
Czekaj.
Nasza typowa rozmowa. O której jutro gdzieś tam idziesz?
E, jutro idę na basen o szesnastej.
Aha, okej. To o której się budzisz?
E, o jakiejś tak ósmej, siódmej, no nie wiem. W wakacje to raczej tak później.
Super, ósma, siódma to później. Dobra, no jakoś ja też tak jakoś ósma, siódma, więc o której się spotykamy?
E, możemy tak o, nie wiem, dziewiątej.
Dziewiąta, dziesiąta!
Właśnie, no.
Dobra, zadzwonisz do mnie, bo to ty zawsze do mnie dzwonisz.
Dobra. No.
<laughs> Czasami też ja dzwonię.
Ale czasami też
Idziemy po hennę. Idziemy po hennę. Bierzemy czarną.
bierzemy czarną hennę.
Idziemy do kasy.
Słodycze są takie moje ulubione.
Już kupujemy. Już kupiłyśmy, zaraz będzie otwieranko.
Do mojego
Nie uwierzycie, poszliśmy do mop, mok, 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 Mokpola um, i nie ma chipsów, które chciałyśmy kupić.
Mokpolu.
Idziemy jeszcze zobaczyć do e, Groszka
Ja, ja pier... Jest wideo! I co? I co?
i
Właśnie poszliśmy do Groszka i okazało się, że nie ma ich chipsów.
jeżeli ich tam nie będzie, to ja zwariuję. Najwyżej weźmiemy inne, ale chciałyśmy te. To była ostra papryczka i ser.
Teraz będziemy iść do innego.
One były takie pyszne i chcieliśmy, w sensie nie były pyszne, bo ich nie jadłyśmy. Podobno są pyszne, bo nasza koleżanka nam tak powiedziała i miałyśmy zamiar je przetestować. No ale ich nie ma.
Ja się założę.
Idziemy zobaczyć do Groszka.
Błagam.
Nie ma. Zosia, chodź, idziemy do Żabki obok twojego domu.
No nie.
Idziemy jeszcze zobaczyć do delikatesów, bo Zosia mówi, że w Żabce nie ma. Więc idziemy do delikatesów, może tam wreszcie będą. Jeszcze zobaczymy w metrze.
Tak.
To jest walka o chipsy. My nie jesteśmy takie, że weźmiemy inne smaki tyle. My musimy je przetestować.
Do, do delikatesów. Nie no, jak już nie będzie, to ja idziemy razem.
Najpierw idziemy zobaczyć do metra. Jakby coś, to to jest stacja Racławicka, więc idziemy zobaczyć, czy są, czy nie ma.
Okej, powiem. Nie można zapisać snapa, nie.
Chodzimy po schodach. Chodzimy po schodach.
Mogę wysłać.
Chodzimy po schodach. No patrz, patrz, patrz.
Nie mam.
Zosia nie ma miejsca w telefonie, przeżywamy tragedię, bo ona też nagrywa. Nie pytajcie, co ma na łapie. Hennę wcześniejszą, którą się wcześniej zrobiłam. Jeszcze mam coś tam na nodze, ale to już w metrze oczywiście nie ma.
Dobra, będziesz Wera teraz
Teraz idziemy do delikatesu. To jest ostatni sklep, w jakim będziemy to patrzeć. Inaczej poddajemy się.
ostatnia widzenia.
Chodzimy po schodach, a Zosi dałam mój drugi telefon, żeby sobie na nim nagrywała.
No to chyba pojadę do galerii, bo
Potem jej to wyślę. Idziemy do tych delikatesów. Jak tam nie będzie, to ja... Dead.
ja zwariuję. I teraz dajcie łapki w górę i subek kompletnie. Bardzo was proszę, żeby nam się udało, bo strasznie nam na tym zależy.
No. Już jesteśmy przy drzwiach. Wchodzimy. To już tragedia, tu nic nie ma. Nie ma.
Teraz.
Wychodzimy z pustymi rękami. Jeszcze jest Carrefour, właśnie się o tym zorientowałyśmy, więc idziemy do Carrefoura.
Ja będę chciała zrobić
Proszę, Carrefour, nie zawiedź mnie. <laughs> Już prawie jesteśmy. Wchodzimy.
nasza nadzieja.
Nasza nadzieja. Zosia, tu coś jest, ale nie ma tych, nie ma tych. Ich chyba nie ma nigdzie na Mokotowie, na Bieżni i na Starym Mokotowie, bo po tych wszystkich dzielnicach chodziłyśmy. Dobra, wymyśliłyśmy jeszcze jeden sklep, czyli Ernest. On jest koło e, Jordanka. Ci, którzy mieszkają tam w okolicach Mokotowa i gdzieś tam, no to wiedzą, co to jest.
Nie no, widzowie, słuchaj.
Wymyśliłyśmy jeszcze trzy sklepy, czyli pierwszy, czyli Ernest, do którego teraz idziemy.
No dajmy, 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 dajmy. Dajmy, dajmy.
I taki sklep Harry, taki powiedzmy osiedlowy sklep.
Dajmy, dajmy, dajmy.
Może tam będą i jeszcze obok Parku Dreszera jest stacja benzynowa.
No, ja chciałam powiedzieć, widzowie, powinniście nam bić brawa, bo my jesteśmy najbardziej pomysłowe dziewczyny na świecie, bo my wymyśliłyśmy, w ogóle <laughs> nikt nie zna tak dużo sklepów jak my w okolicy. My już przeszliśmy bardzo dużo sklepów i jeszcze nie znalazłyśmy, ale będziemy jeszcze szukać.
Nie poddajemy się!
No właśnie.
Dobra, jesteśmy już prawie przy Erneście. Presja! Dobra, wchodzimy. Okej, patrzę. Tu chyba...
Jest, jest, jest!
Są! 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 One tu są, tylko są mega wysoko. Musimy kogoś poprosić, żeby nam zdjął. Dobra, pani nam zdjęła. Idziemy do kasy.
W końcu znalazłyśmy.
Emocje. Emocje Zosi.
Nagrywasz? Nagrywasz? Patrzcie, ile to jest strzelb. Jakiś nowy w ogóle. Candy stick i żel. Taki to jest. Kartą? Wera, już masz ten. Wera, patrz, jaki to jest.
Dobra, mamy to, Zosia, pokaż to. To jest Crunchips pikantna papryka ser cebula.
O M G. Nie no, ja bym chciałabym powiedzieć, że jestem z siebie dumna i z Wery, bo ogólnie tak, tak dużo sklepów przeszłyśmy, że...
Mhm. Jesteśmy z siebie dumne. No, jakieś trzynaście. Niestety już za czterdzieści pięć minut Zosia będzie musiała iść. No.
A może chodźmy nagramy biuro?
Idziemy nagrać to do Jordanka.
Żeby... Idziemy nagrać to do Jordanka, żeby się trochę wyloz-, wyluzować, pobawić. No i oczywiście otworzymy nasze chipsy. Wszystko fajne.
Te chipsy podobno są przepyszne, więc musimy to przetestować. Ja byłam dzisiaj na Jordanku na lodach i, na, i kupowałam obok kebaba.
I I popatrzcie, będziemy, będziemy oceniać w skali jeden do dziesięciu, jak pyszne są te chipsy, nie no.
No. Idziemy znaleźć ławkę.
Dom. My na to, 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 to. I takie kółeczko piękne zrobiłam wokół niej. Ej, ile chłopców na boisku.
Idziemy na tą ławkę.
Patrz. W ogóle dzieci dużo.
Już jesteśmy przy ławce i siu.
W ogóle dzieci dużo, ale nie jest aż tak ciepło. Nie, nie no ja, ja chciałam powiedzieć, że ja zawsze mogę mieć krótki rękaw. Po prostu tu nie jest aż tak ciepło.
Ja też.
No ale jest tyle ludzi, że... No dobra, robimy testing.
Ja nawet mam krótkie spodenki, a nie jest tutaj jakoś bardzo ciepło. Dobra, Zosia, otwieramy.
Hej, otwieramy.
<laughs> Otwieraj to! Zapaszek.
O Jezu, ale pachną w ogóle, patrzcie.
W ogóle ja stąd czuję. Te chipsy są tutaj, ja stąd czuję. No są takie jak na opakowaniu.
Taki kolor w ogóle klasa, patrzcie, no.
Czekaj, wezmę większego.
Klasa. Zawsze jak biorę chipsy, to ostatnio widziałam, takie chipsy na opakowaniu były pomarańczowe, a normalnie były żółte.
Większego muszę wyłowić.
To było oszukaństwo.
Dobra, mam dużego. Dobra.
No.
Na pierwszy, jak na początku smakują serem, potem przychodzi taka ostrość.
Tak, to jest pyszne właśnie.
Ale to jest nie jakaś duża ostrość. To one są mało ostre, ale nam bardzo smakują.
I to jest... I to jest...
Ja oceniam dziesięć na dziesięć.
Dobra, patrzcie.
Zosia powiedziała, ja też jakby coś.
To jest produkt bezglutenowy z olejami roz, roz, roślinnymi i bez konserw-, i bez dodatków konserwatów.
Mm. Na maksa polecamy te chipsy, są mega pyszne.
Ej, bo ja mam, ja mam, <laughs> muszę wam coś powiedzieć. Ja mam strasznie wrażliwy język i gardło, więc to mnie piecze trochę, ale jest dobrze.
Mnie też trochę pieczy, no ale... Dobra, biorę kolejnego.
Mi się gardło zapaliło, ja ogień wypaliłam.
Nie są takie ostre. Dla mnie są idealnie ostre.
Mm.
Dla Zosi to chyba co innego.
Jak coś może być idealnie ostre?
No może. Potwierdźcie to w komentarzach. Teraz idziemy na huśtawki, ale tam za górką, na tym mniejszym placu zabaw.
Ja się, ja sobie język poparzyłam.
Ta... A ja nie.
Miałam wtedy, może miałam wtedy inny język, jak... Ojeju! Czas wyznać prawdę. Tak naprawdę jadłyśmy wcześniej te chipsy.
No, jadłyśmy wcześniej te chipsy.
No ale zapomniałam trochę smaku, bo wcześniej były jakieś bardziej ostre. I teraz sobie tak piecze, że... Znaczy mniej ostre. Co ja mówię?
No, no. Dla mnie są tak samo, jakby... Dobra, może trochę bardziej ostre, bo coś się zmieniło definitywnie, ale nadal mnie jakoś bardzo nie palą. Wchodzimy już na górkę.
Ty, tak bardzo mnie oparzy. Ej. Nie no ja... Wera, musimy iść do tego sklepu, bo muszę pić wodę.
Musimy pójść kupić wodę.
Ja ogólnie kocham ostre rzeczy, ale są dla mnie tak ostre, że... No ja mogę, mogłabym cały czas jeść ostre.
Zaraz będziemy wchodzić do sklepu. Idziemy do tego sklepu obok parku Dreszera, bo mamy do niego najbliżej. Dobra, Zosia, biegniemy, bo ja nie wytrzymam, mnie jednak pali.
Nie. Dobra, jednak musimy biec.
Biegniemy!
Oj, wypadł mi.
Chyba go rzuciłaś. <laughs> Rzuciła go.
No to jest pyszne! Pyszne! Pyszne!
Tak się trochę zastanawiam. O Jezu, o Jezu. Dlaczego ja to jem, jeżeli mnie to tak pali? Tak samo Zosia.
Jak da, jak dasz...
Moje powietrze pachnie ostro.
Nie, że jakby, jak zrobisz rurkę i podmuchasz, to wtedy jest takie ostre. E...
Tak, Zosia, przyznaję, nagrywałam cię. My, my powoli dostajemy odklejki, takiej bardzo słabą na razie mamy.
Nie, ja zawsze wieczorem mam odklejkę, ja kompletnie nigdy nie...
Ja zawsze wieczorem mam w sumie odklejkę.
Ja to powiedziałam przed chwilą!
Ale się nie nagrało. <laughs> Ale ja też mam zawsze wieczorem odklejkę, a Zosia też ma. W ogóle oglądajcie do końca, bo będziemy robić hennę. Dobra, jednak jutro będziemy robić hennę, więc tego, ten odcinek i tak obejrzyjcie do końca, bo będzie dużo ciekawych rzeczy, ale jutro też będzie odcinek. Ym, no i polecam go obejrzeć, bo będziemy tam robić sobie tatuaże henną. Dobra, już prawie jesteśmy przy tym sklepie, mnie już trochę nie pali. No ale chcę kupić tą wodę.
Nie, trochę...
Mnie trochę mniej pali.
Wszyscy
Zosia też trochę mniej pali, jakby coś, jeżeli nie usłyszeliście, bo mówiła to bardzo cicho.
Ale, ale mnie w ogóle, mnie w ogóle nie pali w buzi, tylko mnie pali na ustach.
Mnie też.
Tutaj zobaczyliśmy takie coś, że Fanta, Mirinda, Sprite i inne takie, kup dwie i pięć złotych. Jakby możemy ten. Więc wybieramy, które bierzemy.
Bierzemy takie.
I
Niestety się nie udało. Dlatego, że to jest rabat z kartą tego sklepu, w którym jesteśmy.
ogólnie teraz byłyśmy w Circle K i nic nie kupiłyśmy, bo tam była jakaś, jakaś pani, która e, powie, ja, ja wzięłam sobie, bo źle przeczytałam, bo nie przeczytałam, że tam trzeba mieć kartę rabatową, żeby zapłacić za dwa napoje pięć złotych.
Mega niemiła pani.
No i pani mi mówi, nie, na pewno źle przeczytałaś, bo to nie jest tak, tylko trzeba e, czytać z zrozumieniem.
I potem zaczęła coś da, do, do nas wołać i jak nie usłyszałyśmy.
I potem, potem, potem zac- zaczęła do mnie mówić, i co przeczytałaś ze zrozumieniem? Ja tak, tak, a ona, no co przeczytałaś ze zrozumieniem? I ja, no tak, a ona, no mówię, że nie odpowiedziałaś, to znaczy, że nie umiesz mówić? Tak powiedziała.
Ta pani jest jakaś pupu.
Nie polecamy Circle K przy Parku Deuszera. E, dajemy jedną gwiazdkę, na serio, bo bardzo niemili są tam e, ci. Znaczy najczęściej panowie są mili, ale e, panie no nie za bardzo.
Mhm.
Nie no, mnie kusiło, żeby zjeść tego chipsa.
Mnie też. I zjadłyśmy i znowu nas pali.
Te chipsy zmuszają strasznie.
Te chipsy strasznie zużywają, ale są bardzo ostre.
Są przepyszne.
Polecamy je, ale miejcie wodę.
Serio, mieć jakiś wodę albo jakiś słodki napój.
No, miejcie coś do picia, co wam pomoże w tej ostrości, jeżeli macie zamiar je jeść, bo one, jak się zje dużo, to one palą. Hejka, jakby coś to kupiłyśmy już wody, ale już jesteśmy w swoich domach, więc nie mogę tego nagrać z Zosią, bo dopiero sobie naładowałam telefon, ponieważ mi padł, kiedy byłam na dworzu i nie mogłam tego nagrać. A Zosia nie miała miejsca w- do nagrywania, więc naprawdę słabo. Dziękuję za oglądanie i pa pa!